Zobaczcie, wielkie święto. Dakłasik i Szarlotka jedzą obok siebie na macie. W końcu, kurde, mata jest używana przez dwóch osobników. I słuchajcie, o dziwo Miśka pierwsza podeszła do miski, do mokrego jedzenia, jak podałam na dół, a zazwyczaj to jest Dakłas i ona jest wycofana i czeka, aż jej podam tam na tego kalaksa. <clears throat> No a dzisiaj podjęła próbę i Dakłas się wycofał, pozwolił jej zjeść i ja mu podałam obok i jedzą razem, aczkolwiek jak widzicie, co jakiś czas spogląda na nią. Wiecie, musi mieć kontrolę. Naprawdę jestem dumna. <laughs> Subway Surfer? <laughs> Ej, ale w sumie tam było tak, że on biegał po tych pociągach i grafitował. Dopiero teraz to do mnie dotarło. Całą podstawówkę człowiek grał w Subway Surfer i dopiero teraz ogarnęłam, o co w tym chodzi. <laughs> Patrzcie, mamy tutaj w Leicester też wystawę egipcjańską. My tu już kiedyś byliśmy, ale chciałam wam pokazać, że tutaj jest zmumifikowany kotek i tam nawet widać jego ząbki. No i tu są jeszcze chyba jakieś ptaki, nie? To są ptaki zmumifikowane, a za nami są ludzie, jacyś nieznani oczywiście, nie? O, właśnie akurat, ej, cześć, to już zaczęłam nagrywać sobie tutaj i z tej stokrotki biedronka odleciała i złapała mi się na kamerze, no. Pokażę Wam na szybko haul z Pets at Home, Home Bargains i z Lidla. Poszliśmy po spacerze, najpierw pojechaliśmy w sumie autem do Pets at Home i kupiliśmy Nie ręcznik papierowy, to kupiliśmy w Lidlu. Kupiliśmy szeleczki dla Miśki, bo już taka ładna pogoda się zrobiła i w ogóle i postanowiliśmy, że Miśka potrzebuje też swoich szelek, bo Dakłasik już je ma. I kiedyś już w jakimś vlogu Wam nagrywałam, pokazywałam Dakłasika w jego szeleczkach. Także Misia już teraz ma swoje, takie ładne niebieskie w białe kropki. Do tego wzięliśmy im takie spineczki. W sensie, no nie spineczki, tylko takie, wiecie, takie breloczki jakby do, żeby przyczepić tutaj gdzieś z przodu. Gdzieś na ten. Gdzie ja to widziałam, żeby to przyczepić? Chyba gdzieś tu? O kurde, nie wiem. No nieważne, gdzieś się znajdzie jakieś miejsce, bo tutaj jest na taki ten, widzicie? Czekajcie, niech się wyostrzy, tu z boku, na taki ten dzióbek, nie? Także to się da wszędzie wpiąć. I to jest dla Miśki taki spoiled, serduszko takie, a to dla Dakłasiczka taki kotek z muchą, a tego dzwoneczka nie będziemy używać, bo nie chcę, żeby to jakoś rozpraszało kotki nasze, żeby się stresowały, bo już sama, wiecie, smyczka dla Miśki to jest jakaś nowość i tak dalej i niepotrzebny dodatkowy stres, tak, także tego nie będziemy używać. Takiego donata jeszcze kupiliśmy dla Miśki, dla Dakłasika, bo w promocji w ogóle on jest taki dosyć ciężki, masywny, bo ma tutaj taką gumę. No i o, widzicie, jaki donat bed. Można go nawet prać. Ej, Damian, zobacz, to nawet można prać.
No wiem, w pralce widziałem.
Ale spoko. O! Miśka teraz obczaja. Ej, uciąłbyś to? Ten plastik? Co, Miśka, myślisz? Fajne? Fajniusie, co? Ona musi teraz sobie to obwąchać i musi teraz to sobie tak, wiesz, zaklepać swoim zapachem.
A gdzie nożyczki znowu zniknęły?
Nożyczki? Chyba w zlewie są, bo one były całe w koperku. <laughs> Co, Niuńka? Fajne? Ona lubi takie miejsca do spania, takie mięciusie. Tutaj jest ten plastik. Tu jeszcze jest żwirek z Pets at Home. To jest nasz ulubiony żwirek, ten taki pelet i w sumie on jest papugowany od moich rodziców, że tak powiem, bo ja się wychowywałam całe życie z kotami i pamiętam, że moi rodzice zawsze właśnie taki żwirek kupowali i on się najlepiej sprawdza, bo on ma taką strukturę, nie? A jak kotki na nie właśnie na przykład nasiłusiają, to on się robi taki jak piasek. I można go normalnie do toalety wyrzucać, tylko taki tip, wrzucajcie jakby dookoła na to muszlenie prosto do tej wody, bo może się zapchać, jak za dużo wleci, bo on od wody pęcznieje, co nie? I jak wrzucicie go Prosto do tej wody, no to tam może totalnie już na maksa spęcznieć i się zapchać. Tak to jak wrzucicie dookoła tej muszli i od razu spuścicie wodę, to on się, wiecie, nie zdąży jeszcze tam napęcznieć i zapchać, tylko od razu to się spuszcza. No i teraz zakupy z Lidla, to przejdziemy sobie do kuchni. A Miśka sobie <laughs> tutaj obwąchuje. O Jezu, słodziaczka. Ej, ona coś tam czuje. Coś tam kopie, próbuje się dokopać. Jezu, czemu to gryziesz, Miśka? No i tu mamy zakupy te z Lidla. Wzięliśmy sobie winogrona, bo były na promce. W ogóle u nas w Lidlu, jak się wchodzi, to jest od razu taka jakby nie alejka, tylko jakby to powiedzieć, na warzywach jest po prostu takie miejsce na różne warzywa i owoce, które są na promce. I właśnie kupiliśmy te winogrona do jogurtu czy do czegoś tam. A jeszcze pomidory były też na promocji za funta chyba? Za kilo? Seler naciowy, spaghetti, bo Damian będzie robił dzisiaj spaghetti bolognese. Ostatnio w Kuchennych Rewolucjach Magda Gessler mówiła bolognese, więc chyba tak się mówi. Więc wzięliśmy jeszcze do tego, wiecie, koncentrat, przecier, jajka wzięliśmy, świeża bazylia, cebula, ser i taki ser duży w kostce zawsze bierzemy, bo on się bardziej opłaca i mamy do niego taką fajną z Ikei do sera taki jakby nożyk, jakby to powiedzieć, taką obieraczkę. <laughs> Zaraz Wam pokażę. O, coś takiego akurat jest on już do mycia, bo był używany, ale wiecie, właśnie sobie tak ścieracie tędy i tędy. Tą stroną sobie ścieracie. Jeszcze grana padano też do spaghetti i kurczak. Mięso mielone. Za te całe zakupy zapłaciliśmy 24 funty. Jeszcze do tego kupiliśmy ręcznik papierowy, dwa ręczniki papierowe i papier toaletowy, taki aloesowy. To jest w ogóle mój ulubiony <laughs> papier toaletowy i ręcznik, bo one są nie dość, że w spoko cenie, to jeszcze mają dużo warstw i na przykład ten papier, ten ręcznik papierowy, o, on tam jest, bo my go zawsze używamy. To ten ręcznik papierowy, jeden taki listek starcza nam spokojnie, na przykład żeby coś zetrzeć i tak dalej, nie musicie brać kilka warstw, co jest mega spoko. Ogólnie myślałam sobie o tym, żeby zrobić kiedyś taki pogadankowy o cenach na przykład w Lidlu i produktach w UK versus w Polsce. I nie tylko, na przykład też o jakichś produktach drogeryjnych w Polsce, a tu w UK, bo znacznie wszystko się różni od siebie. I zastanawiałam się, czy chcielibyście zobaczyć taki content, bo myślę, że jest to dość ciekawe i w sumie możecie dawać znać. Jak będę następnym razem w Polsce, no to pomyślę o tym, żeby nagrać tam i później jak przyjadę tutaj z powrotem, żeby nagrać tutaj i Wam to pokazać. Wracamy sobie właśnie z polskiego grosza, o, nawet z tyłu go widać. Teraz do domu jedziemy. I byłam właśnie jeszcze przed tym groszem na paznokciu u mojej kosmetyczki, bo nie wiem, czy widzieliście u mnie na Instagramie, ale dzień przed Wielkanocą, przed niedzielą wielkanocną połamał mi się tak tutaj bok, ale już jest naprawiony, już jest gicior. No i porobiliśmy jakieś tam, wiecie, małe zakupy do domu i teraz już jedziemy. W ogóle mamy teraz taki busy mega czas, że po prostu nie wiem już nawet sama, co Wam nagrywać do tych vlogów, szczerze mówiąc, bo mam wrażenie, że moje ostatnie dni są totalnie nudne, <laughs> tylko takie jakieś uczenie się, ogarnianie czegoś, nie wiem, sprzątanie mieszkania, gotowanie i tak wiecie, w kółko i w kółko. Nawet nie mam czasu, żeby się jakoś umalować i ogarnąć, tylko jak widzicie cały czas w tym samym moim ulubionym dresie siedzę sobie w domu i co? No i tyle. <laughs> Sama nuda. Muszę napisać po prostu pracę licencjacką już do końca i ją oddać i dopiero wtedy zacznie się coś dziać. Chociaż w sumie za już tydzień jedziemy. Za tydzień albo za 2 tygodnie. Jakoś tak lecimy do Nicei i do Monako. Także na pewno też pojawi się jakiś vlog. Taki zwykły, wiecie, weekly po prostu. Nie będzie to jakiś travel z jakimiś informacjami czy coś, bo ja już robiłam taki format na Islandii i szczerze mówiąc bardzo mnie to męczyło. Ja czułam, że nie wypoczywam na tej Islandii, bo cały czas siedziałam tylko z kamerą, nagrywałam i tak dalej, i tak dalej. I ja nie lubię czegoś takiego po prostu na wyjazdach. No a jakbyście chcieli jakieś informacje na temat podróży czy coś, to Was odsyłam w opisie do profilu na Instagramie, do mojej koleżanki i ona w sumie takim contentem się zajmuje i też z nią właśnie lecimy i z jej chłopakiem, dlatego też na pewno jakieś informacje się pojawią na temat Nicei i Monako. A u mnie to po prostu, wiecie, sam life. <laughs> Robię haul. <laughs> Miśka w zasadzie robi haul z polskiego sklepu. No i kupiliśmy sobie tak, uwaga, na promocji dwa serki homogenizowane. W ogóle w tym naszym polskim sklepie jest tak fajnie, że jak są jakieś rzeczy, które są już powoli zbliżają się do końca swojej żywotności, że tak powiem, <laughs> to wtedy są przeceniane minus 50%. No i ten na przykład serek jest do kiedy? Do kiedy? O, tu jest data. Do 5 kwietnia, a mamy dzisiaj 3, więc mamy 2 dni na to, żeby zjeść sobie te serki. Więc wzięliśmy sobie jeszcze serek wiejski, który jest do dzisiaj, także będziemy musieli go dzisiaj zjeść. Dwie paczki też takie pierogów ruskich, ale je sobie po prostu zamrozimy. Wzięłam jeszcze mięso do rosołu, skrzydło indycze, a w zamrażarce jeszcze mam porcję rosołową z kurczaka, także fajnie będzie się to komponowało, dwa mięska. No to mąkę już Wam pokazywałam, będę dzisiaj robiła chleb. W ogóle wróciłam właśnie do pieczenia swojego chleba, dlatego że... A w sumie za chwilę Wam opowiem o tym, jak już kamerę do siebie przestawię, bo wiecie, to trochę jest dłuższa historia i nie chcę tak do Was gadać za kamery. Także pokazuję dalej. Wzięłam jeszcze mleko 2% bez laktozy, ogórki kiszone, kukurydza, groszek, bo będę dzisiaj robiła nam na kolację taką moją popisową sałatkę lodówkową, jak ja to mówię, ale właśnie ja ją kiedyś zrobiłam z rzeczy, które były dostępne w lodówce, ale wyszedł z tego teraz taki hit, że teraz robię tą sałatkę. No i tutaj Damian sobie kupił jakąś kiełbaskę, wiecie, tutaj włoszczyzna do rosołu i taki wielki pęk. Jezu, czekajcie, aż zrobię szerokokątny. Taki wielki pęk, patrzcie, parsley, Boże, pietruszki, <laughs> sorki, pietruszki kupiliśmy za 80p, także mega super, będę musiała to chyba też zamrozić. A co do tej historii z tą mąką, no to słuchajcie, ostatnio jak byłam w Polsce, jakoś 2 tygodnie temu, byłam u mojej ginekolożki i okazało się, że mam policystyczne jajniki. Ogólnie właśnie to jest moja ginekolożka od 2 tygodni, bo wcześniej chodziłam do innych ginekologów czy ginekolożek i nikt w życiu mi nie powiedział, że mam policystyczne jajniki. I dopiero teraz ta pani mi o tym powiedziała. W ogóle ta pani ginekolog jest mega świetna.
Jeśli ktoś jest ze Środy albo z okolic Środy Wielkopolskiej, z okolic Poznania, to jakbyście potrzebowali dobrego ginekologa, dajcie mi dziewczyny znać, piszcie do mnie, ja będę Wam dawała namiar do tej pani. Trochę się czeka u niej na termin, bo naprawdę jest super, więc jest dużo chętnych, ale mega, mega polecam. I ta pani właśnie mi wdrożyła teraz, wiecie, leki na te policystyczne jajniki, bo ogólnie one nigdy nie znikną mi, ale można to wszystko uspokoić i tak dalej. Także teraz zostały mi przepisane leki na pół roku i po pół roku muszę przez 2 miesiące, w sensie na 2 miesiące muszę te leki odłożyć i wtedy zrobić badania na hormony, które mi też rozpisała ta pani i dopiero wtedy jakoś w listopadzie, w grudniu mam do niej wrócić z tymi wynikami i będziemy patrzeć, co dalej. Ale też zaznaczyła mi, żebym zwróciła uwagę właśnie na sen, na stres i na dietę. Na dietę, najlepsza dieta na policystyczne jajniki to jest dieta keto, czyli ograniczamy cukier, ograniczamy węgle. Ja ogólnie mam tak, że jak mi powie lekarz, że muszę zacząć trzymać się na przykład jakiejś danej diety albo czegoś ograniczyć, bo jest to związane po prostu z moim zdrowiem, to ja się od razu minutę po wyjściu z gabinetu tego trzymam. Dlatego ograniczyłam totalnie cukier, węgle jeszcze jem tam właśnie chleb, dlatego zaczęłam swój robić z żytniej mąki. Wiecie, jem sobie też na przykład makaron i tak dalej, ale ograniczam się do 50-100 gram dziennie, a cukier praktycznie cały ograniczyłam, czyli jakieś słodycze, wiecie, jakieś ciasta i tak dalej, tylko teraz właśnie tej Wielkanocy je jadłam i przez to też mi tak dużo wyprysków wyszło. Teraz pewnie nie widzicie dokładnie ich, dlatego że ja je i tak korektorem sobie, wiecie, zakryłam, ale jeszcze też po tej stronie mi wyszło, dlatego z tego powodu ograniczam to wszystko i trochę przechodzę na taką dietę keto, bo to po prostu ma pomóc mi w wyciszeniu tych policystycznych jajników. Nie wiem, czy mogę to tak nazwać, wyciszeniu, ale no wiecie, na pewno ten cukier czy te węgle wcale dobrze nie sprzyjają moim jajnikom.
Ojejku, jajku, jajku. <laughs> Miśka nasza kochana, misiulka. Przyłapana na chodzeniu po blatach. Kurczaka wcześniej rano zamarynowałam w pieprzu, w soli i w curry i pokroiłam go w kostki i później go zrobiłam w airfryerze, przypiekłam go i teraz już czeka sobie w misce. Potem dajemy te usmażone ziemniaczki, kukurydza, groszek, ogórki kiszone, majonez i doprawiamy do smaku. I to jest cała moja lodówkowa sałatka. Wiem, że brzmi naprawdę basic, ale jest zarąbista. Aha, i jeszcze dodajemy do tego ser i razem z ciepłymi ziemniakami, żeby on się tam roztopił i jest mega.
Wielki test majonezu.
Chcesz pokazać widzom, jaki robisz test majonezu?
Okej. Z winiary.
No i?
Okej.
<laughs>
Kielecki.
Okej. I co?
Ten jest bardziej angielski.
Który?
Kielecki. Jest taki bardziej kwaśny, no.
Kielecki.
Jak kiedyś...
Czyli po prostu w skrócie majonez winiary jest najlepszy.
Tego nie powiedziałem.
Ale ja to mówię. Dobra. Test smaku. Pycha. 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 Po prostu pycha. Najlepsza sałatka ever.
Pokaż.
Ale czuję, że to już nie jest to samo z kieleckim. Z winiar byłaby lepsza. I?
Zajebiste, jak sałatka ziemniaczana mamy.
Uuu, mamy.
Ale ten, ze smażonym ziemniakiem. I z kukurydzą.
No, ja smażę. Tak.
Mega mi się podobają takie domy, które mają bluszcz.
Mhm.
Nie? W ogóle tutaj te wszystkie domy mają jakąś taką swoją duszę. Kompletnie inaczej niż u nas w Leicester.
Bridge House. A, bo to jest jakiś most. Ale fajnie. Zamknięte jest, widzisz?
<gasps> O ja pierdzielę! Czekaj, muszę to nagrać!
Nie wierzyć.
Wow, ale no cudownie.
Czekaj, tu? Nie.
Ej, naprawdę mam déjà vu z Islandii, Damian. Szkoda, że kamera tego nie oddaje. I szkoda, że jest taka mgła, ale no cudownie, naprawdę cudownie. Ja wam zostawię jak zawsze pineskę w opisie. Jak jesteście z Anglii albo będziecie w Anglii, koniecznie musicie tu przyjechać. Większość osób kojarzy to miejsce i wie, gdzie to już tutaj byli, ale no super, naprawdę. Powiem ci, że nawet nie trzeba do Szkocji jechać. <laughs> O nie, banan mi wypadł. Ty monsterka? Ja zdrowa. <laughs> Ej, słuchajcie, byłam dzisiaj tak przytłoczona po prostu studiami, pracą licencjacką i innymi pracami, które mam do napisania. W sumie jeszcze ich nie zaczęłam pisać, ale uświadomiłam sobie po prostu dzisiaj, że mam to wszystko do napisania do końca kwietnia i tak mnie to przytłoczyło, że nie byłam w stanie nic zrobić. Miałam taki paraliż. Jezu, nie mogę otworzyć tego banana.
O, dobra. No i Damian mówi do mnie, chcesz się gdzieś przejechać? Ja mówię, tak, chcę. I chcieliśmy, w sensie ja myślałam, że my sobie pojedziemy po prostu na loda. Pojechaliśmy sobie na loda do Maka i myślałam, że się przejedziemy po prostu wokół Leicester, a wylądowaliśmy tu.
W okolicach Sheffield.
Mhm. Jest tutaj tak pięknie, no nieporównywalnie do Leicester, naprawdę. Jakbym miała zostać po studiach w Anglii dłużej, to tutaj. No ładnie wygląda ten twój wrapik. Nie, nie chcę, dziękuję. Ale niestety pogoda nam się nie udała, bo surprise, pada. <laughs> Jest mgliście. Ale kiedyś jeszcze tutaj wrócimy i na pewno wam nagram na YouTube'a z tego miejsca, jak będą pełne widoki. Jak tu jest pięknie. W ogóle, zanim wrócimy do Polski, chciałabym, żebyśmy jeszcze kiedyś pojechali A.
Mhm.
Do Cornwalli, to jedziemy w maju z moimi rodzicami. B. Do Szkocji. Ale do takiej północnej Szkocji. Takiej, wiesz, islandzkiej Szkocji. <laughs>
Samochodem?
No.
Chyba najlepiej, nie?
Mhm.
Pociągiem wychodzi o wiele drożej.
Ja sobie w ogóle uświadomiłam, że jakbyśmy jechali samochodem do Szkocji, to zobacz, jakie widoki piękne są już w Anglii po drodze. Ja nie byłam tego świadoma.
Mhm.
Ja żyłam w swoim świecie Leicester, Londyn, Birmingham i te takie miasta.
Nie jest brzydko w Anglii, jest ładnie właśnie na tych wsiach, co nie? Tylko jak ktoś ma, wiesz, cały czas wokół Leicester albo jakieś takie inne brzydkie miasto, to...
No ale zależy w jakim, na jakiej wsi. Bo na przykład te wsie pod Leicester, o ale pada. Pewnie nie będzie nas słychać w ogóle.